Dzień dobry moje kochane, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu i dzisiaj porozmawiamy sobie o relacjach Firends with Benefits, czyli przyjaciele z korzyściami. <laughs> Inaczej skrótowo mówiąc F W B, czyli Firends with Benefits. I właśnie mm, tworzę ten film w serii o energii seksualnej, czyli właśnie takiej edukacyjnej mojej serii, która mówi o tym, jak wyglądają takie relacje i, i związki właśnie pod względem energetycznym, bo uważam, że jest to temat tabu, temat jeszcze do końca nierozwinięty, a myślę, że jest to bardzo ważne, żeby to zrozumieć i też bardzo mocno wpływa to na budowanie self-konceptu u kobiet. A jak wiemy, przy manifestacji relacji, przy manifestacji czegokolwiek tak naprawdę, bardzo, ale to bardzo ważna jest nasza energia oraz nasz self-concept. Więc właśnie i, i często jest też tak, że my wchodząc w taką manifestację, taką suchą, na zasadzie no powtarzaj sobie afirmację i wszystko będzie okej, um, troszeczkę ja tam czuję, że to jest nie wszystko, wiecie, że, że afirmacje afirmacjami, one działają, one zmieniają życie, ja też na nich pracuję i to jest cudowne narzędzie do przeprogramowywania swojej, swojej takiej podświadomości i tak dalej. Natomiast ważne jest też czucie. Czucie, czyli my nie dość, że wiemy umysłem logicznym, że jesteśmy wartościowe, to jeszcze powinnyśmy to czuć. I właśnie, aby to poczuć, możemy wykorzystywać sobie różnego rodzaju narzędzia. I między innymi takim narzędziem jest hipnoza. Ale okej, pójdźmy sobie głębiej właśnie w relację Firends with Benefits. Opowiem Wam o jednym przypadku tak naprawdę relacji Firends with Benefits. Nie mówię o wszystkich, a tylko dokładnie o tym jednym przypadku. Także skupcie się. Jeżeli jesteście albo byłyście w takiej relacji, to skupcie się po prostu, czy na pewno mówię o waszym przypadku. Okay? Bo każdy przypadek jest inny, wiecie, każdy człowiek jest inny, każda relacja jest inna. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Natomiast zauważyłam, że jest taki jeden konkretny model relacji Firends with Benefits, która, która jest krzywdząca po prostu. I to jest krzywdzące dla kobiet. Właśnie dlatego, że kobiety nie zdają sobie sprawy ze swojej własnej mocy. I powiem o tym głośno i nie boję się tego. Więc mówię tutaj o takiej relacji F W B, która zakłada, że kobieta jest, ma jakieś uczucia względem mężczyzny, z którym jest w takiej relacji, kiedy kobiecie zależy na tym mężczyźnie Kiedy kobieta chce, żeby, żeby tak naprawdę ta relacja przeobraziła się w związek lub że ta relacja kiedyś była związkiem takim prawdziwym, natomiast w pewnym momencie ona się po prostu przerodziła w relację F W B. I bardzo często mężczyźni będący w takiej relacji, oni mówią coś na zasadzie, że no oni teraz to nie jest dobry czas na relację, że oni się mogą troszeczkę pospotykać i tutaj jakąś intymność mieć pomiędzy sobą, że, że nie wiem, pójdą sobie na randkę raz na jakiś czas, no i ale że on nie będzie się wiązał teraz, bo on teraz nie może, bo to jest, to jest dla niego za dużo i on po prostu nie może się teraz zaangażować emocjonalnie. Ja mówię o takim przypadku. I w tym przypadku kobieta chodzi na takie randki, godzi się na to wszystko, co zaproponował ten mężczyzna, dlatego, że po prostu ma tam uczucia wobec niego i po prostu robi to po to, żeby, żeby spędzać chociaż troszkę z nim czas, żeby, żeby dostać chociaż namiastkę tego, czego pragnie tak naprawdę. Czyli żeby dostać chociaż, chociaż troszeczkę jego uwagi, żeby dostać tro-, trochę tej namiętności, która była pomiędzy nimi. I musimy zdać sobie sprawę z jednej bardzo ważnej rzeczy. Po co jest kobieta w relacji i po co jest mężczyzna w relacji? Mężczyzna jest po to, żeby zapewnić kobiecie me- bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo. I oczywiście może, możemy pod to słowo bezpieczeństwo włożyć co tylko kto chce. Bo to może być bezpieczeństwo finansowe. Może być. Nie musi. Nie musi. Może być. To może być bezpieczeństwo na zasadzie, że jak idziemy ulicą, to ufamy naszemu partnerowi, że gdyby ktoś nas zaatakował, to ten partner sobie da radę. Nie? Że to są takie pierwotne rzeczy, nie? Że będzie, mężczyzna będzie bronił przed niebezpieczeństwem, przed drapieżnikami wręcz. To też może być takie bezpieczeństwo, słuchajcie, emocjonalne, że ta kobieta wie, że ona może liczyć na tego mężczyznę, że ona zawsze i wszędzie może na niego liczyć i to, że ten mężczyzna jest dla niej dostępny i że ten mężczyzna po prostu jest dla niej i że on będzie, to daje bardzo duże poczucie bezpieczeństwa. I tak naprawdę to trzecie, ten trzeci przykład bezpieczeństwa jest najważniejszy przy budowaniu relacji. Żeby ta kobieta czuła się bezpieczna, czyli żeby ona czuła, że on sobie nie pójdzie do innej, żeby ona czuła, że on jest jej, można powiedzieć. Oczywiście my wchodząc w związek nie jesteśmy swoi nawzajem, natomiast chodzi o to, żeby ten mężczyzna zbudował w niej takie poczucie bezpieczeństwa, że ona wie, że on nie zniknie, że ona się może zrelaksować, że ona może być sobą i ona może być w swojej żeńskiej, niewinnej energii.
Natomiast co daje kobieta w relacji? Kobieta w relacji pomaga mężczyźnie zaopiekować się ze swoimi emocjami. I może się to objawiać w świecie fizycznym, ale pamiętajcie, że my jesteśmy portalem, jak na górze, tak i na dole. Więc skoro my jesteśmy portalem, to my zarówno rozmawiamy z tymi mężczyznami na temat emocji, zarówno na przykład dbamy o dom, żeby były ładne świeczuszki, żeby ładnie pachniało, że jak goście przychodzą, to, to jest ładnie na stole, że wiemy, jak urządzić nasz dom. Czyli właśnie tutaj to takie bezpieczeństwo, takie, takie cozy robimy z tych, z tych surowych ścian, które wbuduje mężczyzna. My robimy takie cozy miejsce, takie bezpieczne miejsce, przytulne, przytulność robimy. Ale my jako kobiety dbamy też o mężczyznę na poziomie energetycznym, ponieważ, tak jak już wiecie z moich poprzednich odcinków podcastu, my jesteśmy portalem. I opiekujemy się też emocjami mężczyzny na poziomie energetycznym. Ja niestety nie jestem w stanie wam wytłumaczyć tego tutaj, jak to wygląda tak dokładnie, no bo by mnie zbanowali. <laughs> I naprawdę mój program Korona na głowę jest to program, gdzie po prostu usiądziemy i ja wam to wszystko wytłumaczę tak, jak jest naprawdę i, i nie będę mogła się ham- nie, nie będę musiała się hamować. Natomiast tutaj powiem wam, że tak naprawdę pod względem energetycznym my bardziej się opiekujemy mężczyznami w taki sposób, którego nie widać, niż w taki sposób, który widać. I ja wam to bardzo dokładnie i bardzo obszernie wytłumaczę w Koronie na głowie, bo będziemy mieć dwa spotkania na żywo, właśnie na Zoomie, gdzie, gdzie właśnie po, po opowiemy sobie o tym dokładnie. Natomiast wracając do naszej relacji F W B, w jaki sposób to wygląda? Wygląda to w taki sposób, że kobieta daje dostęp do swojego portalu, czyli tak naprawdę do tej najwyższej siły i do tej, no, do tego niesamowitego zaopiekowania się emocjami swojego partnera seksualnego w tym wypadku, czy tam partnera w relacji F W B. I daje mu to, czego mężczyzna chce. Ona mu daje, ona mu daje cały pakiet. Wszystko mu daje. To, co on chce dostać. Natomiast on nie daje jej nic. Dlaczego? Dlatego, że on nie daje jej tej podstawowej, pierwotnej wręcz mm, potrzeby bezpieczeństwa emocjonalnego. Bo nie wiemy, czy on, będąc w relacji W B, nie wiesz, czy on sobie za chwilkę nie znajdzie innej. Nie wiesz, czy on będzie przy tobie, czy nie będzie. Nie wiesz, co z tego będzie. I co się dzieje? Nie dość, że kobiety dzielą się swoją energią seksualną, czyli najbardziej potężną energią, która istnieje, która jest w stanie robić niesamowite rzeczy, ale to wam wytłumaczę właśnie w koronie na głowie. To jeszcze dodatkowo ona nie ma zapewnionego swojego, swojej potrzeby, czyli chodzi zdenerwowana, chodzi taka, taka jakby się miało za chwilę wydarzyć coś złego wręcz. I zastanawia się, czy on do niej wróci, czy nie wróci. I jest bardzo dużo myśli takich kobiet na temat tego mężczyzny, z którymi one się spotykają w, w relacji W B. Bo nie ma tam poczucia bezpieczeństwa. I to, ten brak poczucia bezpieczeństwa powoduje bardzo duży lęk. Więc tak naprawdę, jak już tak możemy sobie to przełożyć na taki prosty, prosty zdanie i prosty tutaj y, przekaz. Ja też powiedziałam tak o tym na TikToku, że to jest tak jakby, jakby sąsiad przyszedł do ciebie do domu, podłączył sobie przedłużacz pod twój y, kontakt i czerpał sobie od ciebie prąd. No, normalnie byśmy się wkurzyły. Ale mężczyźnie w relacji F W B na to pozwalamy. Gościu sobie po prostu bierze co chce, wchodzi do żabki, wybiera sobie wszystko i nic nie płaci. Bo to jest nie fair. Tego typu układy są nie fair. Po prostu. Jest tam zaburzona energetyka i koniec. I oczywiście będą kobiety, które będą mówiły, że one chcą takiego czegoś. Że one to wybrały. Spoko, ja nie twierdzę, że tak nie jest. Tylko tutaj trzeba by było też porozmawiać z taką kobietą odnośnie tego, czy na pewno. Czy to nie jest tak, że ona trochę, mm, że ona sobie to trochę wmawia, że tak jest, nie? Że ona jest teraz taka silna i niezależna, ona nie potrzebuje nikogo i tak dalej, i tak dalej. No to, to też nie, nie tędy droga, bo to jest ta taka mocna Zosia Samosia, mocno osadzona w męskiej energii. Chociaż oczywiście jest też to divine feminine, divine, no, no chodzi o tą ciemną kobiecość, tak? I ta ciemna kobiecość właśnie też mówi o tym, że kobiety się trochę bawią mężczyznami. No i spoko, nie? Niech się bawią, tylko że ja uważam, że my tutaj jesteśmy po to na tej ziemi, żeby się kochać, a nie żeby się sobą bawić. I też w momencie, kiedy kobieta się chce bawić mężczyzną, a mężczyzna chce się bawić kobietą, No to, to, to nie jest fajne po prostu. To nie jest fajne, bo to żadnej stronie nie da, nie da pełni. Żadnej stronie to odegranie się czy zabawa tą drugą stroną nie da tego takiego poczucia, poczucia pełności. Bo to chodzi o to takie po-, poczucie pełni w nas. I to, to nigdy nie da właśnie takiego czegoś, nie? Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, jak można poradzić sobie z taką relacją F W B, to trzeba by było sobie poradzić z taką relacją F W B dwutorowo, czyli na górze i na dole. Czyli jeżeli chodzi o to, co na dole, to ja każdej mojej klientce, która była u mnie w mentoringu jeden na jeden i była w relacji F W B, najpierw przygotowywałyśmy jej self-concept pod to, żeby ona podziękowała temu panu za, za współpracę, a raczej za, za bycie <laughs> fundacją charytatywną, że w sensie ta kobieta stwierdzała, że wypowiada umowę, już nie będzie fundacją charytatywną dla tego mężczyzny. Mm. Więc rozstawały się dziewczyny z nim. Ale to, co jeszcze trzeba zrobić, oprócz takiego zakończenia tej relacji, to jeszcze odciąć się od tego mężczyzny energetycznie. Bo każde rozstanie powinno pójść na górze i na dole. Czyli właśnie z poziomu energii i z poziomu tutaj komunikacji, tak? Więc tak jak wiemy, jak zakończyć roz-, tą naszą y, relację tak komunikatami, słowami, tak bardzo, ale to bardzo ważne jest to, żeby, żeby jeszcze zakończyć tą relację energetycznie. I co się może wydarzyć w momencie, kiedy nie odetniemy tego partnera energetycznie również, mówię w pierwszym odcinku z tej serii, czyli właśnie o objawach. O objawach takiego energetycznego połączenia pomiędzy tobą a twoim byłym partnerem. Więc możecie sobie tam przejść, tutaj już nie będę się nad tym rozwodzić. Natomiast właśnie to energetyczne rozłączenie bardzo mocno pozwala, pozwala nam na to takie poczucie swojej własnej wartości. Bardzo mocno sprawia, że my autentycznie zaczynamy czuć, że my zasługujemy na więcej. I autentycznie zaczniemy przy, wręcz tak przyciągać to więcej. My zaczynamy autentycznie przyciągać niesamowitość, którą jesteśmy i zaczynamy odzyskiwać tą, ten prąd, który sąsiad nam ukradł. <laughs> Zaczynamy odzyskiwać tą naszą energię, tą siłę kreowania i zaczynamy procesować swoje rzeczy. I właśnie wtedy ta energia i, ten, i to, co mówią o manifestacji, no bo mówi się, żeby zamanifestować miłość, no to trzeba mm, nad self-konceptem popracować, prawda? No więc właśnie, to jest dokładnie to, że my zabieramy tym mężczyznom naszą energię I wykorzystujemy ją do manifestacji swojego najlepszego życia ever. I wykorzystujemy to do manifestacji pieniądza, do manifestacji nowej relacji, zajebistego partnera, nowych standardów, randek jak z bajki i tak dalej, i tak dalej. Tylko właśnie to, co jest potrzebne, to świadomość tego, jak działa ta energia, co tak naprawdę kobieta daje mężczyźnie oraz podczas hipnozy trzeba mu po prostu wyrównać tą energię. My to możemy zrobić, nawet jeżeli popełnimy jakikolwiek błąd w trzy D, czyli na przykład tutaj wejdziemy w relację W B, tak, która nie jest korzystna dla nas energetycznie, to się nic nie stało. My jesteśmy tutaj ludźmi, jesteśmy po to, żebyśmy się uczyli. A najlepiej uczy się na błędach. Więc ja uważam, że kobiety, które były w relacji W B, mają zajebistą perspektywę, jeśli się kapną, mają zajebistą perspektywę, żeby zrobić z tego lekcję na całe życie i żeby zrobić z tego złoto w postaci nowych zajebistych standardów i w postaci takiego obiecania sobie samej, że one już nie chcą być w tego typu relacjach. Oczywiście jeszcze nie, jeśli nie chcą. Nie? Oczywiście jeśli to do nich dojdzie, jeżeli one zrozumieją tą energię pomiędzy mężczyzną a kobietą. Więc bardzo serdecznie, jeżeli jesteś osobą, jeśli jesteś kobietą, która chce zaopiekować się swoją energią seksualną, która właśnie manifestuje wszystko dookoła nas, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do mojego nowego kursu Korona na głowę, gdzie właśnie będę mogła tutaj bez tabu opowiedzieć Wam o tym, co dokładnie kobieta daje mężczyźnie w relacji i będę mogła opowiedzieć o energii seksualnej tak troszkę, troszkę bardziej zrozumiale, można powiedzieć, bo będę mogła użyć słów zupełnie innych niż tutaj używam. <laughs> A oprócz tego zapraszam Cię na hipnozę, gdzie autentycznie poczarujemy, gdzie spotkamy się z Twoim byłym facetem i zabierzemy sobie tą energię, którą on ma, czyli tą Twoją energię, którą mu dałaś po prostu będąc w nim, z nim w relacji. Całuję Cię serdecznie, bawcie się świetnie i do zobaczenia w Koronie na głowę. Napisz do mnie na Instagramie albo sprawdź moje stories po link do tego wydarzenia. Zaczynamy od, na początku listopada. Buziaczek.